Kłopotach. Nie doleciały mu tu na czas narty, w związku z czym nie mógł w ogóle trenować ani w czwartek, ani w piątek. Wczoraj dopiero mógł przypiąć narty. Ładny skok w granicach dwustu metrów Mattiego Hautamaeki, który wczoraj był na szóstym miejscu. No, dzisiaj myślę, że też będzie w czołówce konkursu. Będziemy mieli zatem fińską parę na czele po tym skoku, bo Risto Jussilainena Hautamaeki nie przeskoczył. Na pewno widzieliśmy do tej czerwonej linii pokazywanej nam, wyznaczanej przez realizatora transmisji. Troszkę mu zabrakło, ale było to ponad dwieście metrów. Na pewno tak, dwieście jeden i pół i rzecz jasna.